Z Księgi Zachariasza, rozdział czternasty, werset szesnasty. Wszyscy ci, którzy ocaleją spośród ludów biorących udział w wyprawie na Jerozolimę, rokrocznie pielgrzymować będą, by oddać pokłon Królowi, Panu zastępów. Ci, którzy ocaleli, okazując wdzięczność Bogu za wyświadczoną łaskę, postanowili coroczną pielgrzymkę, by oddać pokłon Panu Bogu swemu. Bóg okazuje swoją łaskę i pomoc tym, którzy w Nim pokładają nadzieję. Jesteśmy obdarowani Bożymi dobrodziejstwami dzień po dniu. Możemy tęsknić za tym, czego nie mamy i być ciągle niezadowolonymi, lub cieszyć się tym, co mamy i dziękować Bogu za wszystko. Eucharystia oznacza dziękczynienie. Dlatego zbliżajmy się do Chrystusa w czasie mszy świętej w postawie wdzięczności i uczmy się dziękować, bo mamy za co dziękować. Słowo dziękuję nic nie kosztuje, a zdziałać może tak wiele. Wdzięczność to najpiękniejsza z cnót. Pan Jezus, który wznosił swe serce z dziękczynieniem do Boga, jest dla nas wzorem wdzięczności, która charakteryzuje dziecko kochające swego dobrego Ojca. On, pragnąc naszego szczęścia, poszukuje zagubionego człowieka, by okazać mu swoje miłosierdzie i pomoc. Miłosierdziem swoim ścigam grzeszników na wszystkich drogach ich i raduje się moje serce, gdy oni wracają do mnie. Zawsze czekam na nich, wsłuchuję się w tętno ich serca, kiedy uderzy dla mnie. Przemawiam do nich przez wyrzuty sumienia, przez niepowodzenie i cierpienia, przez burze i pioruny. Przemawiam przez głos Kościoła. Jezus skarżył się do siostry Faustyny za niewdzięczność dusz. Za dobrodziejstwa otrzymuję niewdzięczność, za miłość otrzymuję zapomnienie i obojętność. Serce moje tego znieść nie może. Im więcej wdzięczności jest w naszym życiu, tym serca będą pokorniejsze i radośniejsze, bo wszystko, co spotyka nas dobrego w życiu, zawdzięczamy Jego dobroci i miłości. Amen.